O, pociąg będzie jechał. Cześć, witam się z wami w kolejnym odcinku na kanale z opuszczonego domu kolejarza. Akurat sygnały dźwiękowe, jak przystało na dom kolejarza, obok są tory. To właśnie zaraz będzie pociąg jechał, ale chyba go nie zobaczymy. Z tych za krzaków. Nie wiem, słyszycie może jak sygnał dźwiękowy. Aczkolwiek nie mogliśmy w ogóle znaleźć tego domu, bo jeździliśmy samochodem w kółko, a tu jest tak, jak widzicie, teren zakrzaczony, że naprawdę nie było nic widać. A jeszcze jesteśmy obok ruchliwej ulicy. Tu jest ulica. Nie wiem, czy widać. Tu jest ulica. Cześć. <laughs> Tu jest ulica. Nie, staram się tak nie machać już kamerą. A niektórzy mi zwrócili uwagę, że za bardzo <laughs> macham kamerą.
Idę z tamtej strony.
Dobra. Tutaj już <laughs> widać, że chyba okno było trochę podpalone. Już nie ma w sumie jednego okna nawet. Przejdziemy obok. O, tu jeszcze mamy, o, widać resztki cegieł najprawdopodobniej z tego budynku. Jeśli tak mi się wydaje. O, tu akurat się zachowały te deski w tym domu. Ogólnie musimy też... Znaczy no, nie musimy być akurat w tym miejscu tak cicho, jak w poprzednich budynkach. Aczkolwiek no obok są jakieś działki, ale chyba takie bardziej na lato. Więc za bardzo się tak tym nie przejmuję. Bardziej to się bym obawiała, jak już to może jakichś bezdomnych. <clears throat> Bo widzę tutaj puszki po pewnym płynie. O kurde, jak ty tędy przyszedłeś? Znowu zakrzeczony teren. Ostatnio to mieliśmy w ogóle takie przygody, takie zakrzeczone tereny. Najgorsze to są te krzaki właśnie, które zahaczają o nogi i ciągną po prostu. Aż za nogawkę. Ale aż to, ja nie wiem, czy to słychać na kamerze. Ale ten deszcz jak tak kapie. Tak aż trochę creepy to brzmi.
Ogólnie teren cały tutaj dookoła jest w krzakach, więc o tyle właśnie spoko, że nikt nas tutaj nie zobaczy. Budynek jest, o kurde, ale bagno. Budynek jest ogólnie dość mały. O, słychać pociąg w oddali. No, jedzie. O kurde, nie zauważyłabym tej dziury, bym wpadła. Tam widzicie? Jest studzienka. Widziałeś tą studzienkę? Jest ja tak idę, idę, a bym w nią wdepnęła jeszcze. A tu macie całe okazałości ten budynek. Mówię, nie jest on jakiś bardzo duży. Aczkolwiek dziękuję jednej osobie, która mi... Ej, patrz, tam jest piwnica!
No jest.
Zaraz tam wejdę. Która mi pokazała ten budynek. Oznaczę ją w opisie. Chyba że to było jakieś takie, wiesz, awaryjne zejście. Chociaż nie, no to wygląda bardziej na studzienkę, chociaż może wcześniej były jakieś tam schody.
Badam teren.
Dobra, to idę z tobą. O kurde.
A, to w sumie tak.
<laughs> O nie, kurde, mogłam wziąć jakieś rękawiczki.
To w sumie akurat ciekawego nie ma.
Kurde, nie wiem, czy to widać. A, bo ty byłeś o tam na górze, gdzie jest ta dziura.
No tak.
Ta, aha. A, to pewnie był w takim razie jakiś schowek. Czy no taka mała piwniczka. Ja myślałam, że to jakiś korytarz gdzieś tam ciągnął. A to nie będę w sumie już tam wchodzić. O, tu mam okienko jedno. Ej, patrz, kurde, w ogóle jaki drut.
Nie napij się.
Na pal. Postaram się. O Jezu, następnym razem muszę jakieś rękawiczki brać, bo zawsze się o coś muszę oprzeć. O. W sumie nigdy o tym nie myślałam. O, to jeszcze pójdę ja. Się tam przejdę. Nie jest to jakiś duży obiekt. To jeszcze się zachowały dookoła ramy okien. O, patrz, tam nie ma tam wejścia na górę.
Nie.
Kurde.
No ciężko się chodzi, bo dużo ludzi jest, nie?
No tak. O, tam jeszcze książka leży na dole. Ale jak widać w ogóle jak te druty, łączenia te.
No.
Ja podejdę bliżej, pokażę. Tylko że mi kurde kamerka nie spadła. O, tu widać. No może tak. Jak podłoga jest łączona tymi drutami, jak się buduje. Teraz to widać, jak to wszystko jest tak zburzone. Tutaj, o, ktoś chyba palił jakieś notatki.
Nie wiem, co to jest. Chyba jakaś książka, co? Czy tak mi się wydaje. To ktoś przyniósł tę książkę, no nie? I spalił. Tam, o, nie chcę się wyostrzyć. O, tu pewnie był piecyk, bo widać tutaj chyba wentylacja jakaś. Oj, to okno, o, tu na pewno się coś jarało, bo patrz, na to okno są tutaj nadpalone.
No możliwe.
Tutaj podpisy. A tutaj to okno, które było widać z zewnątrz. O, i widok na główną ulicę. Ja muszę tak nie machać kamerą, bo kurde, jak tak macham łapą, to nawet nic nie wyłapuję. A przy świece to było... Trochę w tym pomieszczeniu jest ciemno. Tylko muszę sobie odpalić. Kurde, znowu nie wzięłam tej latarki z samochodu. Nie wiem, zawsze zapominam. O to co to? A, to jakaś plakietka. Tu widać dużo... Co to jest w ogóle? Tak jakby... W jakichś ciuchach? Czy coś? Nie wiem, ale strasznie dużo jest tu takiego materiału, z którego się robi jakieś może ubrania. O, nawet taka baletka tam jest. O tu. O, takie... <laughs> No na balet takie cieniutkie się kiedyś nosiło, ale to jest no, ogrom tej skóry. Całe pomieszczenie właśnie w tej skórze. Do właśnie może oklejenia foteli albo coś, taka ekoskóra bardziej. O, tu mamy okno całe. Ojejku, zaraz się coś potknę. Całe w tej cegle. I tutaj to drugie okno, które wam pokazywałam z zewnątrz, zabite deskami. No ogólnie ten dom nie jest jakiś wybitnie duży. Aczkolwiek lepsze to niż nic. O! I stara siatka jeszcze z żabki. O kurde, jaki zabytek. No rzadko się spotyka w sumie takie stare siatki. Ale no ciekawi mnie, dlaczego tu jest tyle tych skór. Możecie napisać mi w komentarzu. To jest ogólnie dom starego kolejarza. Przynajmniej z tego, co mi <laughs> powiedziała ta jedna osoba. O, i tutaj też całe pomieszczenie jest właśnie w tych skórach, nie wiem czego. O, linomak. Ej, w ogóle myślisz, że po co to jest tyle tych skór?
Jaki skór?
No o to wszystko, po czym ten, to tym się fotele okleja krzesła. Wszystko są skóry. Takie ekoskóry. Albo i prawdziwe.
To?
Tak, te wszystkie szmaty to tu są. To są jakby poodkrajane te. Poodkrajane skóry.
Są jakieś te, no, jak się nazywa? Skrawki. Coś robił.
No tylko kurde ciekawe.
Ktoś coś tu robił.
O, bo to nad... O, czekaj, to podeszwa jest? Znaczy od tej. O, widzisz? Chyba jest...
Ej, to jak podeszwa jakaś wygląda.
No, podeszwa od buta. <laughs> O tutaj.
No właśnie mnie ciekawi, bo jest jedna...
No, spróbuję może.
U nas jest ta garbarnia, no nie, ze skór. Właśnie też robili tam pewnie różne buty i tak dalej, ale <laughs> dlaczego akurat w takim miejscu jest tyle skór? Tego nie wiem. O, patrz, butelka jak tam rozbita. Tutaj pewnie były drugie drzwi, ale są już zabite. I po tej stronie jeszcze... No, jeszcze jedno okno, ale już bez okna w sumie. Jezu. Bez okna w sumie. No. Taki mały ten domek. A to kap, Boże, jak słyszę, jak kapie ten deszcz. Wiem, <laughs> że ktoś już chodzi tutaj. Się wcześniej wystraszyłam.
Nie, to...
No ale, no mały domek. No ale zawsze coś. A jeszcze mamy w sumie dużo dzisiaj do nagrania, to może kogoś to zaciekawi. No na strych niestety się nie dostaniemy, a szkoda. Może coś tam by było. Pewnie tutaj były schody. Przynajmniej tak mi się wydaje. Schowam sobie jeszcze telefon. Więc... O, dobra. Co to by było? Chyba na tyle... Oj, powoli. Na tyle z tego miejsca. Już nie mam tu więcej co nagrywać. Jeszcze jedynie tam, tylko nie dam rady zooma zrobić, co... Jak to się nazywa? Chyba na żarówki coś, no nie? Tylko kurde...
Tam ściany były.
Tylko muszę... Może zooma dam radę zrobić. O. Może... O, dobra, dam radę zrobić. Tylko małego. Możecie powiedzieć, co to jest, na co? Czy to na światło, czy na co to było? Bo ja sama nie wiem.
To wygląda jak światło.
No. No nic. Będziemy już kończyć ten film. Krótki, ale zawsze coś. Więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!